Siemanero widzowie, z tej strony Pavliczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj będziemy reagować, jak chomiki uciekają z takiego labiryntu, więc to będzie mega słodki odcinek, więc strzelcie łapę w górę i życzę wam miłego oglądania. Mamy pierwszy filmik i tu chomik chyba próbuje uciec z jakiegoś więzienia! <coughs> Chomiku! No dajesz! Tak, labirynt, więzienie, labirynt. I tu chomik, jakie to jest fajne! Co tu się... Okej, tu jakieś... O, tu przejście za tym, e, tym, jak to się... Zmywalką? Nie, Boże, zmywalką, tak, zmywalką. Za... Kra... Kranem? Nie, nie, jakim... Jak to się nazywało? Zlewem, za zlewem, tak, za zlewem. Czemu zapomniałem, jak to się nazywało? O nie, tu kamera uchwyciła, że uciekł. I co teraz? Co się teraz stanie? Okej, jakaś wentylacja. Chomiku! Uciekaj, chomiku! Uciekaj, chomiku! Prędko, ratuj się! Ja nie mogę. Jakie to jest kreatywne. Mega. Mega. Co się stanie teraz, bo tu ten alarm jest, ale tu coś się dzieje? <coughs> Okej. Co tu się... No dawaj, chomiku, uciekaj, uciekaj, no. No, przejdź sobie. Tam ten w ogóle Lego jest trup, Lego. No dawaj, chomiku! I co tu się dzieje teraz? Przechodź, przechodź, okej, przycisnął się. Tu jakaś para. Niebezpieczeństwo, co to jest w ogóle? Co to jest? To jest jakaś niszczarka? Nie wiem. Okej, ja nie mogę. Ciekawe, co ten chomik sobie myśli w ogóle. Woda jakieś tu w ogóle. Co to jest? Wklejone, nie? Ja. Ja. Idzie. A tu lawa. Ostrożnie, chomiku, żebyś nie natknął się na lawę. Ostrożnie, żebyś nie spadł. Chomiku. <coughs> Ej, co się dzieje? Chomiku.
O dobra, przeszedł. Co to jest? Jakieś przeszkody. Okej. Dobra, przechodzi. Okej, tu się przyciskuje. O, tu jest ten dla chomika, że on co tak biega i to się kręci, nie? O co tu chodzi? Co tu teraz? A, bo to się będzie kręciło w tą stronę. Jakie fajne! Okej. O, jest profesjonalna muzyka zagłady. Profesjonalna muzyka zagłady. Ta muzyka jest zarąbista. Okej. A tu musi się przycisnąć przez te jakieś pręty tu i przejść przez rurę. Okej. No dajesz, chomiku. Jakiś wąż, o nie! Wąż tu przechodzi. Okej. Uciekaj, chomiku! Węże atakują! Szybko, szybko! Nie, to jakaś kolejna przeszkoda. <coughs> Dobra. Yo! Co to jest? Co to jest? Okej. A tu jakieś e, przekąski były. O nie, zamknęli go. I co teraz? Złapią go po raz kolejny? O nie. On to przegry... Ej, on to serio gry... On to serio przegryzł? Nie wiem. Yo. Okej. I przechodzi normalnie. Jakie fajne. Okej. Tutaj się przeciska. I co tu jest? Jakiś worek, okej. <coughs> I ej, jakiś balon. I co, chomik uciekł? Ucieka balonem! I uciekł z więzienia? Oj, co tu? Wylądował.
Okej. I gdzie go tutaj ten? Oj, oj, oj. Czemu on tu wchodzi? Nie może sobie uciec? Ej, przecież on już ucieka, on wszedł do jakiegoś, nie wiem. Dziwne. Okej. Okay. Przeciśnij się, chomiku, dajesz, dasz radę. Pięknie. Lawa tutaj. Jak on przejdzie? To będzie musiał też prze... A dobra, on to ten musiał wywalić. Fajne. O nie, jaki ten pająk ogromny. Szybko. Ej, bo ten pająk tam normalnie, o, tam, tam gdzieś, o, nie wiem jak to pokazać. Idzie za nim. W sensie, no, wychylał się z tamtej kryjówki, ale chyba nie poszedł za nim. On jedzie jakimś wagonikiem. Okej. O, sorry. Co tu? Okej, przechodzi przez przeszkody, okej. Co to jakieś kręcące się? Jakieś normalnie, nie wiem jak to nazwać, a tu kulki. Jak te kulki wystrzelają stąd? Jak to jest zrobione? Jak, jak to działa? Okej, porąbane. Co to jest? W sensie, w sensie... To są, to są ołówki, wiem, ale co one mają udawać? O, okej. Przygryza się tu po raz kolejny. O nie, szybko, chomiku! Albo coś ten zamyka, no! Przytrzaśnie go zara. Szybko! No dawaj! <laughs> Okej. No dawaj, dawaj, jest! Udało się, pięknie! A to co to? A, czyli chomik w końcu uciekł do jakiejś... <laughs> Nie wiem, nie znam się na chomikach i na ich tych rzeczach. Ale do jakiegoś... no nie wiem, nie mam pojęcia. Do jedzenia uciekł! Pięknie i teraz chomik może się zajadać! Dobra widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa!